No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 9 do 15 stycznia 2023 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane, subskrypcje zresztą również, z góry za nie dziękuję. Więc jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się podoba, no to wiecie, co macie robić. <laughs> Dobra, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? Karta opiekuńcza. Zobaczmy. O, coś się odwróciło. Czułość. Pięknie. Czułość. Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Pięknie. Dobra, talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Wisielec. No kochani, mogą się pojawić wszelkiego rodzaju różne opóźnienia w nadchodzącym tygodniu, więc musicie być na to przygotowani. Ale kochani, to jest też dobry czas właśnie na przystanięcie i spojrzenie na swoją sytuację z innej perspektywy. Mam wrażenie, że to jest tydzień taki zaglądania głębiej. Głębiej w siebie, zanurzania się w to, co pragnę, czego chcę. Uświadamianie sobie prawdy a propos kogoś, czegoś i też a propos siebie samego. To jest taki czas, w którym spojrzycie na pewne sprawy z zupełnie innej perspektywy. To jest ważny czas, kochani. Czas takiego planowania, przyglądania się, wyciągania pewnych wniosków. Część z Was może mieć jakiś urlop wolny, który przysłuży się tym właśnie rozmyślaniom. Jak najbardziej. Dobra, co miłego się może wydarzyć? Zobaczmy. <clears throat> Król Kielichów, Wasza energia. Kochani, Król Kielichów jest królem oczywiście miłości, więc możecie się zakochać. Możecie się zakochać jeszcze raz w swoim partnerze, w swojej partnerce. Będą takie gesty bardzo romantyczne. Raczej wyznania nie, bo dla mnie Król Kielichów bardziej pokazuje, że kocha, niż mówi, że kocha. Więc jeżeli jesteście w stałych związkach, spodziewajcie się miłych prezentów, obiadów, nie wiem, wspólnych kąpieli, randek, wyjść, tak, tego typu rzeczy. Wszelkiego rodzaju okazywania miłości. Dla osób, które są singlami, możecie poznać taką bardzo Zrównoważoną emocjonalnie osobę, gotową do związku, pełną miłości, pełną czułości. Kochani, dla części z Was król kielichów może świadczyć o tym, że w jakiejś trudnej sytuacji zachowacie równowagę emocjonalną, tak? Nie wybuchniecie, zapanujecie nad swoimi emocjami i to będzie świetne rozwiązanie i przyniesie być może Wam jakieś korzyści, tak? Albo dobre efekty w danej sytuacji. Zobaczmy, o co chodzi z tym królem kielichów. Piątka pentakli, dziewiątka buław, czwórka pentakli. Paź kielichów, świat i dwójka kielichów. Kielichów. Kochani, mam wrażenie, że ktoś tu poprosi Was o jakąś pomoc, albo Wy oczywiście poprosicie kogoś o pomoc. Jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę, może chodzić o sprawy finansowe. Część z Was, powiem to w stosunku do Was, oczywiście jak coś, to odwróćcie sobie energię. Kochani, część z Was może mieć jakiś problem finansowy w tym tygodniu, może mieć problem z jakąś gotówką, może mieć problem z jakąś inwestycją, zapłaceniem czegoś, mogą się pojawić po prostu jakieś blokady. Ale Wy pięknie, że tak powiem, nie poddajecie się i nie użalacie się nad sobą, tylko szukacie nowych rozwiązań, szukacie jakichś osób, które ewentualnie mogą Wam w tym pomóc. I wygląda na to, że tutaj zasięgniecie porady albo poprosicie o pomoc kogoś, kogo znacie naprawdę kupę czasu, może z kim może nie mieliście jakoś tak do końca kontaktu, może ktoś, kto nawet nie mieszka w waszej okolicy, tylko znacie się przez internet albo wiecie, no jesteście oddaleni od siebie, ta osoba może mieszkać gdzieś za granicą, bądź wy mieszkacie gdzieś za granicą i poprosicie tą osobę o pomoc i tą pomoc otrzymacie, kochani. Tutaj naprawdę ta osoba was wesprze, czy gotówką, czy jakąś radą, czy propozycją pracy, czy jakimkolwiek innym wsparciem, że tak powiem. Pozwoli Wam właśnie wrócić tutaj do jakiejś równowagi, do harmonii i kochani, przywróci Wam jakąś taką wiarę, nadzieję, coś, kochani, w tym stylu. Więc tutaj zdecydowanie możecie liczyć na wsparcie, na pomoc ze strony właśnie jakiegoś przyjaciela, przyjaciółki, kogoś, komu ufacie. Zdecydowanie jest to ktoś, komu możecie tutaj ufać. Dla części z Was może właśnie w związkach były ostatnio jakieś blokady, jakieś takie poczucie samotności, może partner nie przywiązywał do Was zbytniej uwagi, może coś nie szło tak, jak powinno, tak? Mam wrażenie, może to być przełożenie po prostu jakichś problemów finansowych, ale czuję tutaj takie mocne poczucie samotności.
Takie zablokowanie, nierozmawianie ze sobą, nieokazywanie sobie uczuć. Mam wrażenie, że bardzo za tym tęskniliście. Może mówię, partner, partnerka miał jakiś trudny okres w pracy czy coś takiego, no i gdzieś tam Was to oddaliło od siebie. Wygląda na to, że w tym tygodniu naprawdę usłyszycie nie dość, że przeprosiny, to jeszcze jakąś propozycję, nie wiem, zakończenia tego, co było, rozpoczęcia nowego cyklu. Może dostaniecie propozycję jakiegoś wyjazdu, spędzenia ze sobą czasu. Ale kochani, będzie to okres, w którym naprawdę wszystko powróci do takiej równowagi, harmonii między Wami. Mam wrażenie, że dla części z Was faktycznie może to być czas jakiegoś takiego właśnie wyjazdu gdzieś, nawet nie za granicę, ale gdzieś po prostu pod miasto, żeby spędzić ze sobą trochę czasu i poświęcić sobie więcej po prostu uwagi w związku z jakimiś tam niedociągnięciami ostatnimi. Tak jest. Dobra, na co uważać? Na co uważać, kochani? Dziewiątka pentakli. Po pierwsze, na taką zbytnią trochę niezależność. Pamiętajcie, że nie jesteśmy samotnymi wyspami i zawsze można poprosić o pomoc, o radę osób, które gdzieś tam są blisko nas. Kochani, dziewiątka pentakli dla mnie też jest tutaj informacją, żebyście nie rozwalali pieniążków na lewo i prawo, tak? Żebyście zwrócili uwagę na swoje wydatki, bo czasami wiecie, tu 10 zł, tu 15 zł, tu stówka i tak dalej, a później wypłaty nie ma. Więc nie wiem, spisujcie jakoś swoje wydatki, zwróćcie uwagę, w jaki sposób wydajecie pieniądze, tak żeby później właśnie nie żałować, że gdzieś tam, nie wiem, wydaliście na coś, co nie jest potrzebne Wam, a teraz przydałyby się pieniądze na coś, co jest faktycznie potrzebne. Wiecie, o co chodzi. Więc zwróćcie uwagę właśnie tutaj na takie rzeczy. Okej, co w miłości? Zobaczmy, co w miłości. A w miłości mamy cesarzową, kochani, przepięknie. Bezpieczeństwo, stabilizacja, dbanie o siebie, piękno, tak, dobrobyt. Kochani, no wszelka obfitość tutaj, wszelka obfitość, jeśli chodzi o związki. Dla części z Was może pojawić się ciąża, mogą pojawić się narodziny dziecka, może pojawić się ślub, zamieszkanie razem, wejście właśnie na wyższy poziom, jeśli chodzi o relacje, o związek. Na pewno, jeżeli jesteście kobietami, to mocno, że tak powiem, Wasz partner będzie Was tutaj no, obskakiwał, kochał, dbał o Was, przynosił Wam wszystko, co najlepsze. Kochani, jeżeli jesteście mężczyznami, zwróćcie uwagi na swoje kobiety w tym tygodniu, poświęćcie im więcej właśnie czasu i więcej uwagi. Moje drogie skorpiony, single, singielki, no Wy macie szansę poznać tutaj bardzo dojrzałą osobę, może kogoś spod znaku wagi bądź byka. No, z kim faktycznie macie szansę zbudować coś stabilnego, coś pięknego. Zobaczmy tą cesarzową. O, dziękuję, patrzcie, głupiec, czyli zdecydowanie jest to jakaś nowa osoba. Ach, królowa mieczy i paź buław. Mocno trygon powietrza Wam się tutaj pojawia. Bliźnięta, waga, wodnik.
Kochani, więc jeżeli jesteście singlami, otrzymacie tutaj propozycję jeszcze Trygon Ziemi, Byk, Panna, Koziorożec. Otrzymacie zdecydowanie tutaj propozycję randki, spotkania, spróbowania czegoś nowego. Kochani, dla części z Was może to się rozpocząć od jakiejś wspólnej współpracy. Ta osoba może właśnie zainwestować w Wasze pracę, może być Waszym klientem, może zaproponować Wam wspólną pracę, może być Waszym przełożonym, szefem też dla części z Was, tą cesarzową. Więc może rozpocząć się od spraw zawodowych, tak? Załatwiania jakichś formalności spraw zawodowych. No i kochani, arcykapłan na spodzie, tak, to może być Wasz szef, może to być Wasza szefowa, ale kochani, wygląda na to, że tutaj no, ma szansę to się naprawdę pięknie rozwinąć. To może być coś naprawdę bardzo, bardzo stabilnego w Waszym życiu. Tak, królowa mieczy. Ta osoba może być po jakimś rozwodzie, może być troszkę starsza od Was, może to być jakaś różnica wieku, ale jest to zdecydowanie nowa przygoda, ta osoba jest otwarta na tą przygodę. No i mam wrażenie, że wniesie bardzo dużo równowagi do Waszego życia. No i trójka pentakli dla mnie jest to budowanie solidnych fundamentów na przyszłość, więc ta osoba jest stabilna, jest konkretna i może Wam przynieść taką stabilizację, jeżeli tylko, że tak powiem, otworzycie się na tą współpracę. No, dla części z Was, jeżeli jesteście w stałych związkach, kochani, no dzieci bardzo mocno widoczne, więc może faktycznie tutaj budować się nowe życie dla Was, bądź wyjść na świat nowe życie, że tak powiem. Ale kochani, jeżeli nie chodzi o dzieci, nie chodzi o poszerzanie rodziny. Kochani, mam wrażenie, że właśnie tutaj partner też, jeżeli ostatnio nie okazywał Wam zbyt dużo uczuć, miłości, nie okazywał Wam jakiegoś wsparcia, to w tym tygodniu będzie totalna odmiana losu. Dostaniecie więcej uwagi, więcej miłości, na pewno będą jakieś propozycje randek, spotkań, wyjść, prezenty. Tak jakby od nowa budujecie swoją relację i tym razem to wszystko będzie takie stabilne, takie piękne. Dajecie sobie szansę na nowy rozdział i ten rozdział będzie naprawdę pięknie tutaj, że tak powiem, wzrastał, rozwijał się, ponieważ oboje teraz będziecie chcieli włożyć w to więcej czasu, więcej uwagi, więcej swojej energii. Super. Dla części z Was, kochani, jeżeli myśleliście o inwestycji w typu w dom, mieszkanie, możecie w tym tygodniu otrzymać jakieś wsparcie od kogoś, bądź, nie wiem, informację, że dostajecie jakiś kredyt czy coś takiego i że możecie tutaj, że tak powiem, działać w kierunku budowania jakiegoś swojego nowego życia, tak? To dla części z Was. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. A to mamy królową kielichów. O, jak pięknie. Kochani, królowa matka, królowa miłości, królowa empatii. Więc jeśli chodzi o kontakty z innymi, z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, będzie tutaj właśnie dużo tej miłości, wyrozumiałości, szczęścia, wsparcia, że tak powiem. Bardzo, bardzo fajna energia. Zobaczmy tą królową kielichów. Oczywiście wasza energia też, moje skorpiony. Oj, okej. Mamy siódemkę kielichów i mamy szóstkę mieczy.
No nie, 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 nie. Aż tyle to nie, kochani, nie szalejemy. Jeszcze raz. Arcykapłanka. Dziewiątka pentakli. No właśnie, kochani, wiecie co? Dla części z Was może się odezwać dawno niewidziany przyjaciel, z kimś, kto jakiś kontakt się urwał i ta osoba, nie wiem, może powiedzieć właśnie, że jest przyjazdem, że wraca do jakiegoś miasta, że jedzie akurat gdzieś tam w Waszą stronę i chce się koniecznie spotkać. Wygląda na to, że macie tutaj szansę na odbudowanie tej relacji. Może ta osoba przeprowadza się w Waszą stronę, w Wasze miejsce, wraca do domu rodzinnego, bo mamy tutaj tą szóstkę kielichów. Może tutaj chcecie zakładać jakąś swoją działalność, własną firmę, coś w tym stylu w Waszych okolicach. No i kochani, wygląda na to, że tutaj jakaś relacja się po prostu odbuduje w tej sytuacji, odbuduje się w tej, no, w tym czasie właśnie dla Was, w tym tygodniu. Może spojrzycie zupełnie inaczej na tą osobę, nawet jeżeli było tutaj jakieś takie niepewności, czy możecie tej osobie zaufać, czy nie. Mam wrażenie, że zobaczycie ją w zupełnie też innym świetle w tym tygodniu. Kochani, dla części z Was mam wrażenie, że nie wiem, czemu chodzi o jakieś rozwiązanie sytuacji, nie wiem, z ojcem, z dziadkiem, z jakąś postacią, wydaje mi się, że męską w domu, albo taką dominującą, jeżeli macie dominującą mamę, tak, taką mocno w męskiej energii, więc może tutaj chodzić o taką osobę. Tutaj chodzi o jakieś uniezależnienie się od tej osoby. Mimo że jest tu bardzo dużo miłości, dużo czułości, dużo wsparcia, mam wrażenie, kochani, że Wy intuicyjnie czujecie, że chcecie pójść w jakimś nowym kierunku, może chcecie się wyprowadzić z domu, ale nie jesteście pewni, czy to jest odpowiedni czas, odpowiednie miejsce. Tutaj, kochani, postawcie też na trochę niezależności, na uwolnienie się być może spod wpływu właśnie tej osoby, ale oczywiście zróbcie to z empatią, z miłością, z otwartym sercem, bo to jest tutaj ważne. Tak jest, kochani, bo idziecie budować jakieś swoje życie, swoje nowe projekty, swoje nowe pomysły. Może Wy też, kochani, dla części z Was mam wrażenie, że Wy możecie zrobić tutaj niespodziankę jakimś swoim rodzicom, dziadkom, komuś, kogo dawno nie widzieliście. Możecie im zrobić wizytę niespodziankę, tak? No. I to będzie pełne miłości i pełne szczęścia dla Was. Super. Dobra, praca i finanse. Cóż tutaj? <laughs> Tu mamy też szóstkę kielichów, kochani. Szóstkę kielichów. Więc dla części z Was może to być kwestia właśnie powrotu do przeszłości. Część z Was może wrócić do jakichś planów z czasów szkoły, czasów studiów, czasów dzieciństwa i zacząć realizować jakieś takie swoje marzenia z tamtych czasów. Część z Was może wrócić do domu rodzinnego, do jakichś rodzinnych stron i tam rozpocząć właśnie jakiś nowy rozdział. Część z Was, kochani, już wkłada swoją energię w coś, co bardzo kocha, w coś, co jest dla Was ważne, kochani. I to procentuje, to procentuje. Dla części z Was, kochani, tutaj zdecydowanie możecie liczyć na pomoc i wsparcie bliskich osób. W ewentualnie właśnie trudnych sytuacjach. Zobaczmy tą szóstkę kielichów.
Siódemka pentakli. <laughs> Trójka kielichów. Gwiazda, świat, mag, ósemka kielichów, ja cię kręcę. No kochani, w sumie jest to wszystko, co powiedziałam, tak? Dla części z Was, jeżeli macie problem z rozwiązaniem jakiejś sytuacji, to zdecydowanie możecie liczyć tu na wsparcie, na pomoc właśnie bliskich osób, tak? Które pomogą Wam znaleźć jakieś rozwiązanie i pójść naprzód, zostawić za sobą to, co nie służy. Dla części z Was może szykować jakiś przeprowadzkę, jakiś wyjazd właśnie do domu rodzinnego, w rodzinne strony, który otworzy dla Was zupełnie nowy cykl i zajmiecie się czymś, czym zawsze chcieliście się zajmować, tak? I to będzie takie spełnienie marzeń dla Was, tak? Spełnienie Waszych manifestacji. Dla części z Was może chodzić o to, że nie wiem, na jakiejś imprezie, spotkaniu w tym tygodniu spotkacie się ze znajomymi i będziecie właśnie z taką myślą, że nie wiecie, co dalej robić, w co dalej inwestować, czy zostać przy pracy, której jesteście, czy zmienić tą pracę, czy cokolwiek, tak? Tutaj jest taka trochę może niewiadoma. No i kochani, wasi przyjaciele, ty słuchaj, w tym jesteś dobry, to zawsze chciałeś robić, czemu ty się tym nie zajmujesz, tak? I to może być takie uświadomienie sobie, kurde, no właśnie, dlaczego? I to może rozpocząć też zupełnie właśnie nowy cykl dla Was, moi drodzy. Zupełnie nowe szanse tutaj się otwierają i spełniają się jakieś Wasze manifestacje. Mam wrażenie, kochani, nie mam wrażenia, tylko widzę to z kart, że naprawdę, jeżeli podążycie za głosem serca, podążycie za głosem, który jest wewnątrz Was i za swoimi jakimiś takimi marzeniami, które już dłuższy czas gdzieś tam tkwią w martwym punkcie i nie wychodzą poza Wasze myśli, to jeżeli wprowadzicie je w życie, to naprawdę macie szansę tutaj na sukces, na happy end, na spełnienie Waszych marzeń, na dobrą inwestycję, że tak powiem, w swoją przyszłość. Tak jest. I będziecie z tego tytułu bardzo usatysfakcjonowani, szczęśliwi. Spełnicie, kochani, swoje jakieś marzenia, bardzo istotne marzenia. I to przyniesie Wam szczęście, sukces. I właśnie mówię, przede wszystkim to spełnienie. To spełnienie. Dobra, zobaczmy radę dla Was. Rada, rada, dziewiątka mieczy, przestań się stresować. <laughs> Łatwo powiedzieć, gorzej zrobić, nie? Ale kochani, starajcie się nie przywiązywać uwagi do ciemnych myśli, bo dziewiątka mieczy dla mnie to jest takie demonizowanie sytuacji, stresowanie się niepotrzebne, wymyślanie scenariuszy, które i tak się później nie sprawdzą, oczywiście tych złych, tych negatywnych, tych, które są dla nas niekorzystne. Więc starajcie się bardziej kontrolować swoje myśli. Starajcie się inwestować tylko w te dobre myśli. Kiedy przychodzą złe, odganiajcie je, przekierowujcie je na coś pozytywnego, coś dobrego. To będzie tutaj dla Was bardzo, bardzo istotne. Kochani, dla części z Was, jeżeli jest jakaś depresja, są jakieś gorsze dni i tak czujecie, że no to się gdzieś pogłębia, warto zasięgnąć porady lekarza, specjalisty. Tak samo, kochani, jeżeli są problemy ze snem. Też nie zostawiajcie, nie bagatelizujcie tego przede wszystkim. Szukajcie rozwiązań, szukajcie nowych możliwości, żeby ten sen był taki, jaki powinien być, tak? Bo on stanowi podstawę naszego życia, tak? Dobry sen, regeneracja, to jest niezwykle, niezwykle ważne, więc tutaj zwróćcie na to też szczególną uwagę. Jak śpicie? Może czasami wystarczy przestawić łóżko, zmienić materac, poduszkę, tak?
A czasami po prostu, nie wiem, odizolować się od jakichś telefonów, przestać oglądać telewizję przed snem, tak? Coś w tym stylu. Może właśnie, nie wiem, poćwiczyć coś chwilę, porozciągać się przed snem. Czasami wystarczą naprawdę drobne rzeczy, które warto wprowadzić do swojego życia, żeby poprawić, że tak powiem, jakość tego snu. Ok, zobaczmy jednorożca dla Was. Jednorożec dla moich skorpionków. Magia. Fiu, fiu. <laughs> Magia. Pomyśl życzenie. Uwierz w cuda. Otacza cię magia. No pewnie, że cię otacza. Nas wszystkich otacza. <laughs> Dobra, to co jeszcze pytania i odpowiedzi. Lecimy z tym. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie numer 1, 2 lub 3. Jedynka już nam wyleciała. 1, 2 lub 3, a ja, jak widzicie, losuję Wam odpowiedzi na te Wasze pytania. No to mamy jeszcze dwójkę i trójkę. Dobra, to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer 1. Pokojowe rozwiązania. O. Odpowiedź numer 2. W przeciągu kilku tygodni coś się wydarzy. I odpowiedź numer 3. Kompromis. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę powodzenia, cudownego tygodnia. No i widzimy się za niedługo. Buziaczki. Pa, pa.